Życie bywa jak kolejka górska. Wzlotów i upadków, zakrętów i zwrotów. Każdy dzień przynosi nowe wyzwania i niespodzianki, które mogą nas zaskoczyć. Czasami czujemy się, jakbyśmy nie mieli na nic wpływu. Jakbyśmy byli tylko pasażerami w naszym własnym życiu, bez kontroli nad kierunkiem, w którym zmierzamy. Ale jest pewien sekret. Masz siłę, aby przejąć kontrolę. W głębi duszy kryje się moc, która czeka, aby zostać odkryta. Masz w sobie siłę, aby zaprojektować życie, jakiego pragniesz. Możesz stworzyć plan, który poprowadzi cię do sukcesu i spełnienia. Czas chwycić stery i skierować się ku swoim marzeniom. Nie będzie łatwo. Droga może być wyboista, ale jest to podróż warta podjęcia. Każda podróż ma swoje wyzwania. Każdy krok naprzód to nowe przeszkody do pokonania. Ale zaufaj mi, nagroda jest warta wysiłku. Widok z góry jest niesamowity, a satysfakcja z osiągnięcia celu jest nieporównywalna. Przejmowanie kontroli oznacza stawienie czoła swoim lękom, przesuwanie granic i pokonywanie własnych ograniczeń. I stawanie się najlepszą wersją siebie. To proces, który wymaga czasu, ale jest niezwykle satysfakcjonujący. Czy jesteś gotów, aby uwolnić swój pełny potencjał? To twoja chwila, aby zabłysnąć i pokazać światu, na co cię stać.
Więc co cię powstrzymuje? Wszyscy mamy wątpliwości. Wszyscy mamy lęki. To naturalne, że czujemy się niepewnie, gdy stajemy przed nowymi wyzwaniami. Może boisz się porażki, oceny lub nieznanego. Te obawy mogą nas powstrzymywać przed podjęciem działania. Te lęki są prawdziwe, ale nie muszą tobą rządzić. Możesz je pokonać, jeśli tylko zdecydujesz się stawić im czoła. Pomyśl o strachu jak o sygnale. To znak, że coś jest dla ciebie ważne. Mówi ci, że zależy ci na czymś. To uczucie może być twoim przewodnikiem. To znaczy, że jesteś bliski wyjścia ze swojej strefy komfortu, a to właśnie tam następuje rozwój. Każdy krok naprzód to krok ku lepszemu sobie. Nie pozwól, aby strach cię paraliżował. Zamiast tego użyj go jako motywacji. Przyjmij go, ucz się od niego i wykorzystaj jako paliwo, które popchnie cię do przodu. Każde wyzwanie to szansa na rozwój i samodoskonalenie.
Przejmowanie kontroli może wydawać się przytłaczające, ale nie musi takie być. Zacznij od małych rzeczy, które są łatwe do osiągnięcia. Podziel swoje cele na łatwe do zarządzania kroki. Każdy mały krok przybliża cię do większego celu. Co możesz zrobić dzisiaj, aby zbliżyć się do swoich marzeń? Nawet najmniejsza akcja ma znaczenie. Zrób plan i się go trzymaj. Regularność i konsekwencja są kluczowe. Otaczaj się pozytywnymi ludźmi, którzy wspierają Twoją wizję. Wsparcie innych może być nieocenione. Świętuj swoje sukcesy, bez względu na to, jak małe. Każdy krok naprzód zasługuje na uznanie.
I pamiętaj, że niepowodzenia są częścią podróży. Każda porażka to lekcja. Ucz się na nich, koryguj kurs i idź dalej. Twoja determinacja jest kluczem do sukcesu.
Sekcja czwarta. Prawdziwe historie, prawdziwe inspiracje. Pomyśl o Oprah Winfrey. Pokonała niesamowite przeciwności losu, aby stać się potentatką medialną. Albo J K Rowling, która spotykała się z odrzuceniem za odrzuceniem, zanim Harry Potter stał się światowym fenomenem. Te historie przypominają nam, że sukces nie przychodzi z dnia na dzień. Wymaga wytrwałości, determinacji i niezachwianej wiary w siebie. Masz w sobie tę samą moc. Wykorzystaj ją. Uwolnij ją.
Sekcja piąta. Czas na ciebie. Czas na wymówki minął. Teraz czas na działanie. To jest twoje życie, twoja podróż, twoja historia do napisania. Przejmij kontrolę, podejmij wyzwania i obserwuj, jak wznosisz się na nowe wyżyny. Stać cię na niesamowite rzeczy. Uwierz w siebie, a świat również w ciebie uwierzy.